Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy o 5 produktach spożywczych, które kosztują mniej niż 10 reali każdy, ale mogą zrewolucjonizować poziom energii każdej osoby powyżej 60 roku życia. Nie są to drogie suplementy ani produkty importowane. Są to produkty spożywcze, które można znaleźć w każdym brazylijskim supermarkecie. Jeśli odczuwacie ciągłe zmęczenie, zwłaszcza po południu, lub budzicie się zmęczeni nawet po nocy snu, prawdopodobnie problem nie leży w wieku, ale w wyborze produktów spożywczych. Badania przeprowadzone w 2024 roku przez Uniwersytet w São Paulo wykazały, że 85% starszych Brazylijczyków spożywa produkty, które w rzeczywistości pochłaniają energię zamiast ją dostarczać, nie zdając sobie z tego sprawy. Zostańcie do końca, ponieważ podam przepis na energetyczny koktajl, który łączy 3 z tych produktów i który moi pacjenci nazywają śniadaniem młodości. Jeśli ta treść okaże się przydatna, polubcie ją i zasubskrybujcie kanał Saúde Agora, aby codziennie otrzymywać najlepsze porady zdrowotne dla osób starszych. Zanim przedstawię te 5 cudownych produktów spożywczych, pozwólcie mi wyjaśnić, dlaczego zmęczenie jest tak powszechne po 60 roku życia i dlaczego dieta jest kluczem do rozwiązania tego problemu. Wraz z wiekiem zachodzą różne zmiany metaboliczne, które mają bezpośredni wpływ na nasz poziom energii. Po pierwsze, po 60 roku życia zdolność mitochondriów elektrowni naszych komórek zmniejsza się o około 40%. Po drugie, wchłanianie niezbędnych składników odżywczych w jelitach staje się mniej wydajne. Po trzecie, poziom hormonów regulujących metabolizm, takich jak hormon tarczycy, naturalnie spada, ale tutaj pojawia się rutynowy problem. Większość osób starszych opiera swoją dietę na rafinowanych węglowodanach, białym pieczywie, ciastkach, cukrze, które powodują gwałtowne wzrosty i spadki poziomu glukozy we krwi.
Tworzy to błędne koło. 30 minut wysokiego poziomu energii, po którym następuje głębokie zmęczenie trwające wiele godzin. To tak jakby wrzucić do ogniska papier zamiast drewna, pali się szybko i mocno, ale szybko gaśnie. Ponadto wiele osób starszych ze względów ekonomicznych lub praktycznych zaniedbuje określone składniki odżywcze, które są niezbędne do produkcji energii komórkowej, takie jak witaminy z grupy B, żelazo, magnez i przeciwutleniacze. Dobra wiadomość jest taka, że wszystkie te składniki odżywcze są dostępne w niedrogich i łatwo dostępnych produktach spożywczych, które dzisiaj przedstawię. Produkty te działają jak dobre drewno dla ognia naszego metabolizmu, dostarczają trwałej i długotrwałej energii. Pierwszym produktem na naszej liście są płatki owsiane, które kosztują średnio 8 reali za kilogram i są po prostu jedną z najlepszych inwestycji, jaką osoba starsza może zrobić, aby zapewnić sobie energię. Owies zawiera specjalny rodzaj błonnika zwany beta-glukanem, który ma wyjątkową właściwość powolnego i stałego uwalniania glukozy do krwi przez okres do 4 godzin po spożyciu. Oznacza to stabilny poziom energii bez niepożądanych spadków cukru we krwi, które występują w przypadku spożywania pieczywa i ciastek. Jednak owies to znacznie więcej niż tylko węglowodany złożone. Są bogate w witaminy z grupy B, zwłaszcza B1, B5 i B6, które są niezbędne do przekształcania pożywienia w energię komórkową. Badanie z 2024 roku opublikowane w Journal of Nutrition and Aging wykazało, że osoby starsze, które spożywały 40 gramów owsa na śniadanie, miały o 35% więcej energii w ciągu dnia w porównaniu z osobami jedzącymi białe pieczywo. Owies zawiera również magnez, minerał biorący udział w ponad 300 reakcjach enzymatycznych w organizmie, z których wiele jest związanych z produkcją energii. Niedobór magnezu, który często występuje u osób starszych, powoduje zmęczenie, osłabienie mięśni i drażliwość. 2 łyżki stołowe owsa dostarczają około 15% dziennego zapotrzebowania na magnez.
Najlepszym sposobem spożywania owsa w celu uzyskania maksymalnej energii jest spożywanie go na śniadanie w połączeniu z źródłem białka, takim jak naturalny jogurt lub mleko, oraz źródłem zdrowego tłuszczu, takim jak orzechy. Należy unikać słodzonego owsa błyskawicznego. Zawsze wybieraj tradycyjny owies w płatkach. Można przygotować płatki owsiane na noc, mocząc je w mleku w lodówce, co ułatwia trawienie i zwiększa wchłanianie składników odżywczych. Drugim produktem spożywczym jest banan, prawdziwa, naturalna apteka energii. Banany zawierają trzy różne rodzaje naturalnych cukrów: fruktozę, glukozę i sacharozę, które są uwalniane w różnych momentach, zapewniając natychmiastową i długotrwałą energię. Jest to szczególnie ważne dla osób starszych, które uprawiają aktywność fizyczną lub potrzebują szybkiej energii do wykonywania codziennych zadań. Jednak tym, co sprawia, że banany są wyjątkowe dla osób starszych, jest ich bardzo wysoka zawartość potasu, minerału, którego poziom znacznie spada wraz z wiekiem, a którego niedobór powoduje zmęczenie, osłabienie mięśni i skurcze. Średni banan dostarcza około 400 mg potasu, co stanowi około 10% dziennego zapotrzebowania. Potas współpracuje z sodem w regulowaniu równowagi płynów w komórkach i jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania mięśni i nerwów. Banany są również bogate w witaminę B6, która ma kluczowe znaczenie dla syntezy neuroprzekaźników, takich jak serotonina i dopamina, które mają bezpośredni wpływ na nasz nastrój i poziom energii. Osoby starsze często mają niedobór witaminy B6, co może powodować depresję, splątanie umysłowe i zmęczenie. Jeden banan dostarcza około 20% dziennego zapotrzebowania na witaminę B6. Badania pokazują, że banany zawierają również unikalne przeciwutleniacze, w tym naturalną dopaminę.
Tak, ten sam neuroprzekaźnik, który sprawia, że czujemy się dobrze i mamy energię. Aby zmaksymalizować korzyści energetyczne, banany należy spożywać najlepiej rano lub przed aktywnością fizyczną. Bardziej dojrzałe banany zawierają szybciej dostępne cukry, podczas gdy bardziej zielone banany dostarczają bardziej długotrwałą energię ze względu na wyższą zawartość skrobi opornej. Trzecim produktem spożywczym są jajka, które dostarczają osobom starszym coś, co nazywam kompletną energią. Jajka zawierają najwyższej jakości białko, zawierające wszystkie niezbędne aminokwasy w idealnych proporcjach, co ma kluczowe znaczenie dla utrzymania masy mięśniowej, a co za tym idzie, poziomu energii. Utrata masy mięśniowej, powszechna po 60. roku życia, jest bezpośrednio związana ze zmęczeniem i osłabieniem. Jednak to, co sprawia, że jaja są wyjątkowe pod względem wartości energetycznej, to witaminy z grupy B skoncentrowane głównie w żółtku. Cholina, obecna w dużych ilościach w żółtku, jest niezbędna do produkcji acetylocholiny, neuroprzekaźnika kluczowego dla funkcji mózgu i energii umysłowej. Wiele osób starszych ma niedobór choliny, co może powodować zmęczenie umysłowe, problemy z pamięcią i koncentracją. Jajka są również jednym z niewielu naturalnych źródeł witaminy D, która ma bezpośredni wpływ na poziom energii. Niedobór witaminy D, niezwykle powszechny wśród starszych Brazylijczyków, powoduje zmęczenie, osłabienie mięśni i depresję. Dwa jajka dostarczają około 20% dziennego zapotrzebowania na witaminę D. Ponadto jaja zawierają żelazo hemowe, które jest znacznie łatwiej przyswajalne przez organizm niż żelazo pochodzenia roślinnego. Niedokrwistość z niedoboru żelaza jest jedną z głównych przyczyn zmęczenia u osób starszych, zwłaszcza kobiet. Żelazo jest niezbędne do transportu tlenu do wszystkich komórek organizmu. Bez odpowiedniej ilości żelaza komórki dosłownie duszają się i nie są w stanie efektywnie wytwarzać energii. Aby uzyskać maksymalne wchłanianie składników odżywczych, zalecam spożywanie jajek gotowanych lub sadzonych, unikając smażonych, które mogą powodować stany zapalne.
Najlepiej spożywać jajka na śniadanie lub lunch w połączeniu z warzywami bogatymi w witaminę C, które zwiększają wchłanianie żelaza. Czwartym produktem spożywczym są soczewica, która jest jednym z najbardziej niedocenianych źródeł długotrwałej energii dla osób starszych. Soczewica jest bogata w złożone węglowodany i błonnik, które zapewniają powolne i stałe uwalnianie energii, zapobiegając skokom i spadkom poziomu cukru we krwi, które powodują zmęczenie. Porcja 100 gramów ugotowanej soczewicy zapewnia stały dopływ energii przez 3 do 4 godzin. Jednak prawdziwa moc energetyczna soczewicy tkwi w zawartości żelaza. Osoby starsze, zwłaszcza kobiety, często cierpią na niedokrwistość z niedoboru żelaza, która jest jedną z głównych przyczyn chronicznego zmęczenia. Jedna filiżanka ugotowanej soczewicy dostarcza około 37% dziennego zapotrzebowania na żelazo dla mężczyzn i 16% dla kobiet. Chociaż jest to żelazo niehemowe, jego wchłanianie można zwiększyć, spożywając soczewicę wraz z produktami bogatymi w witaminę C, takimi jak pomidory lub papryka. Soczewica jest również wyjątkowo bogata w kwas foliowy, witaminę z grupy B, niezbędną do produkcji zdrowych czerwonych krwinek. Niedobór kwasu foliowego powoduje niedokrwistość megaloblastyczną, charakteryzującą się skrajnym zmęczeniem, osłabieniem i problemami z koncentracją. Jedna porcja soczewicy dostarcza ponad 90% dziennego zapotrzebowania na kwas foliowy. Ponadto soczewica zawiera magnez, potas i cynk, minerały, które działają synergicznie, optymalizując funkcjonowanie komórek i produkcję energii. W szczególności cynk jest niezbędny dla ponad 100 enzymów biorących udział w metabolizmie energetycznym. Osoby starsze często mają niedobór cynku z powodu zmniejszonego wchłaniania jelitowego. Aby ułatwić trawienie, co jest szczególnie ważne dla osób starszych, przed gotowaniem należy namoczyć soczewicę przez kilka godzin. Można ją spożywać na lunch lub kolację, najlepiej w połączeniu z brązowym ryżem, aby uzyskać kompletne białko lub dodawać do zup i sałatek.
Piątym i ostatnim produktem spożywczym są orzechy brazylijskie, które są prawdziwymi kapsułkami skoncentrowanej energii dla osób starszych. To, co sprawia, że orzechy brazylijskie są wyjątkowe, to ich wyjątkowa zawartość selenu. Zaledwie dwa orzechy dostarczają ponad 100% dziennego zapotrzebowania na ten minerał. Selen jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania tarczycy, gruczołu regulującego cały metabolizm i produkcję energii w organizmie. Wraz z wiekiem funkcja tarczycy naturalnie spada, co prowadzi do takich objawów jak zmęczenie, przyrost masy ciała, uczucie zimna i spowolnienie umysłowe. Selen zawarty w orzechach brazylijskich działa jako kofaktor dla enzymów, które przekształcają nieaktywny hormon T4 w aktywny T3, który faktycznie stymuluje metabolizm komórkowy. Badania pokazują, że osoby starsze z odpowiednim poziomem selenu mają o 40% więcej energii i lepsze funkcje poznawcze. Orzechy brazylijskie są również bogate w jednonienasycone kwasy tłuszczowe i omega-3, które są niezbędne dla zdrowia błon komórkowych, w tym mitochondriów, elektrowni energetycznych komórek. Zdrowe błony komórkowe umożliwiają lepszy transport składników odżywczych i tlenu, optymalizując produkcję energii. Ponadto te zdrowe tłuszcze pomagają w przyswajaniu witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, takich jak A, D, E i K. Orzechy zawierają również magnez i witaminę E, dwa składniki odżywcze, które działają jako przeciwutleniacze, chroniąc mitochondria przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, które nasilają się wraz z wiekiem. Uszkodzone mitochondria wytwarzają mniej energii i więcej wolnych rodników, tworząc błędne koło zmęczenia i przyspieszonego starzenia się. Idealna dawka to 2-3 orzechy dziennie, najlepiej spożywane rano lub jako popołudniowa przekąska. Większa ilość może prowadzić do nadmiaru selenu. Można je spożywać samodzielnie, dodawać do witamin, sałatek lub jogurtów. Przechowuj je w lodówce, aby zachować zdrowe tłuszcze. Teraz nauczę Was przepisu na smoothie młodości, który łączy trzy z tych potężnych składników i który moi pacjenci uwielbiają.
Będziecie potrzebować pół dojrzałego banana, 2 łyżki płatków owsianych, 1 orzechy brazylijskie, 200 ml mleka lub napoju roślinnego, 1 łyżeczkę miodu i lód do smaku. Wszystko zmiksujcie w blenderze, aż uzyskacie kremową konsystencję. Ten smoothie dostarcza energii na nawet 4 godziny, a także białka, zdrowych tłuszczów i niezbędnych mikroelementów. Sekretem tego smoothie jest synergiczne połączenie składników odżywczych. Owies dostarcza wolno uwalniane węglowodany, banan zapewnia natychmiastową energię i potas, a orzechy brazylijskie dostarczają selenu, który optymalizuje funkcjonowanie tarczycy. Mleko dodaje białko i wapń, tworząc kompletny posiłek odżywczy, który kosztuje mniej niż 3 realy i zastępuje wszelkie drogie suplementy energetyczne. Podsumowując, 5 tanich produktów energetycznych dla osób starszych. Po pierwsze, owies za 8 reali za kilogram, który dostarcza długotrwałej energii i witamin z grupy B. Po drugie, banany za 6 reali za kilogram, bogate w potas i naturalne cukry. Po trzecie, jajka za 8 reali za tuzin, zawierające kompletne białko i cholinę dla energii umysłowej. Po czwarte, soczewica za 7 reali za kilogram, źródło żelaza i kwasu foliowego, które pomagają zwalczać anemię. Po piąte, orzechy brazylijskie za 10 reali za 100 gramów, zawierające selen, który optymalizuje funkcjonowanie tarczycy. Wszystkie te produkty kosztują mniej niż 10 reali za sztukę i można je znaleźć w każdym supermarkecie. Spożywane regularnie i w połączeniu działają synergicznie, przywracając naturalny poziom energii, zwalczając niedobory żywieniowe powszechne u osób starszych i promując długotrwałą witalność. Mogę stwierdzić, że zmęczenie nie musi być nieuniknioną konsekwencją starzenia się. W większości przypadków jest ono wynikiem niewłaściwych wyborów żywieniowych i niedoborów żywieniowych.
które można łatwo skorygować za pomocą dostępnych i pożywnych produktów spożywczych. Kluczem jest rezygnacja z wysoko przetworzonej żywności, która pochłania energię, takiej jak białe pieczywo, ciastka, napoje gazowane i słodycze, i zastąpienie jej 5 potężnymi produktami, które właśnie przedstawiłem. Wprowadzajcie jeden produkt tygodniowo do swojej diety, pozwalając organizmowi stopniowo się dostosować. Już w pierwszym tygodniu zauważycie różnicę w poziomie energii. Należy pamiętać, że osoby z cukrzycą powinny monitorować poziom glukozy we krwi po wprowadzeniu nowych produktów, a osoby z problemami nerek powinny skonsultować się z lekarzem przed znacznym zwiększeniem spożycia białka i potasu. Jednak dla większości osób starszych produkty te są bezpieczne i korzystne. Jeśli ta treść była dla Państwa przydatna, proszę polubić ją i zasubskrybować kanał Saude Agora. Jutro omówię 3 błędy żywieniowe, które większość osób starszych popełnia nieświadomie i które codziennie pozbawiają je energii. Obiecuję, że będą Państwo zaskoczeni trzecim błędem. 90% moich pacjentów popełnia go, myśląc, że dobrze się odżywia. Do jutra o 9:00 i pamiętajcie, energia w starszym wieku nie jest przywilejem, ale prawem. Dbajcie o siebie i do zobaczenia.